Oj, błagam, więc tak to ma wyglądać. Charlie, co ty robisz? Jesteś super bohaterem, Charlie. A co to? Super bohaterem. Okej, okay, musimy sprawdzić, jakie masz supermoce. Piętgeny w oczach, lodowaty podmuch, czy zakrzywienie czasoprzestrzeni. Wow. Okay, okay. Każdy superbohater ma misję. Złapimy grasujących po mieście złodziei. Rach, right, Wszystko sprowadza się do starcia z potężnym superzłoczyńcą. <laughs> Całe życie czekałem na przeciwnika, który okaże się niegodny. Dokąd idziesz? Idę do. będę rozpracowywać szajkę złodziei. Two, Czy to nie wspaniale, że się tak dogadują? Co może się stać? Niektórzy bohaterowie noszą pelerynę. A inni, pieluchy. A co gdybym ci powiedział, że możesz wyjść z cienia brata? Dupa. Mój braciszek ma super moc. Ale gdzie jestem ja w tej układance? Super Charlie. Będzie wzdydna całą dzielnie!